Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie, słuchajcie, tak jak widzieliście na samym wstępie, mamy aktualnie 10 dni do sezonu, a więc startuje seria 10 dni do sezonu. Jak wiecie, co sezon wypuszczam 10 odcinków przed samym końcem tego sezonu. Informuję was tutaj o wszystkim tym, co wiemy, o wszystkim tym, co nadchodzi. No i gdy tylko pojawia się coś nowego, od razu nagrywam dla was film. Codziennie godzina 6:45 dla was pada tutaj odcinek, także pamiętajcie o tym. Także zejdźcie tam na dół, zostawcie łapkę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. No i oczywiście pamiętajcie o kodzie Ewela w sklepie. A więc tak widzowie, słuchajcie, okazuje się, że nagrywam ten odcinek drugi raz. Dlaczego? Pojawiło się dużo więcej informacji i w dodatku zapomniałem, że to już dziś powinienem wrzucić odcinek z serii 10 dni do sezonu. A więc no, doceńcie to łapą i przechodzimy do tematu. Dzisiaj mam kilka tematów dla was przyszykowanych. Między innymi pogadamy sobie tutaj o ładowaniu się urządzenia. W sensie tego urządzenia zagłady, zderzacza. Pierwsze, od czego sobie zaczniemy, to zaczniemy sobie od darmowego skina. Słuchajcie, no darmowy skin, co dopiero dostaliśmy zagranie. W sensie nawet ja go chyba jeszcze nie odblokowałem, ja jeszcze go szybko sprawdzę. Zobaczcie, ukończ zadania, podpal budowlę. Także muszę tylko podpalić budowlę i będę miał tego skina. Ale nie chodzi mi o tego skina. Jak wiecie, mamy teraz FNCS-y. No i będziemy mieli turniej FNCS Community Cup, czyli będziemy mogli zagrać właśnie taki turniej i będziemy mogli wygrać tego skina za darmo. Czyli co dopiero mieliśmy turniej o skina Obi-Wan Kenobi, a teraz mamy znowu o skina. No jest on troszeczkę gorszy, ale on chyba będzie unikalny. Dlaczego? On będzie unikalny dlatego, że one chyba się mają raz pojawić tylko w sklepie. Wiadomo, będzie można tego skina kupić oczywiście, ale nie wiem, czy te skiny jeszcze w ogóle będą miały szansę powrócić. Także dajcie mi znaka, czy będziecie grali ten turniej i dajcie mi też znać, czy będziecie zainteresowani kupnem tego skina. Ja myślę, że na pewno tego skina kupię. Podobno te skiny mają nie wracać, także dobrze będzie mieć jakieś tam skiny, których już nie będzie, ale no nie wiem, czy to będzie prawdą. Następne, o czym pogadamy, jest to Pac-Man. Słuchajcie, Pac-Man, gra, która ma 42 lata. Mamy mieć kolaborację między Fortnite'em a między Pac-Manem. Na pewno zastanawiacie się, w jakiej formie w sensie będzie ta współpraca. Moim zdaniem będzie to współpraca, która będzie polegała na tym, w sensie też mamy w tweetie tutaj napisane, na czym będzie polegała, co w sumie nie moim zdaniem, tylko po prostu już wiadome jest to, że współpraca będzie polegać na tym, że dostaniemy jakieś kosmetyczne skiny. No i teraz pytanie, nie będzie aktualizacji dzisiaj, w sensie będzie aktualizacja plików gry, w sensie nie będziemy nic pobierać, one się po prostu zaktualizują. Także jakie skiny mogą wejść? Moim zdaniem może wejść nawet skin właśnie tego Pac-Mana, w sensie z taką żółtą głową. No nie wiem, czy graliście kiedykolwiek w Pac-Mana. Ta gra ma już trochę lat, ale jest ona taka, no w tą grę, ta gra się nie starzeje, zawsze można w tą gierkę pograć. Na pewno na jakimś tam urządzeniu kiedykolwiek graliście. Ja w nią grałem, jak byłem Mały. Chociaż w sumie, czy wy w nią graliście? Napiszcie mi, czy mieliście styczność z tą gierką, czy też nie. No ale co ciekawe, u Donalda Musztardy już dawno mogliśmy zauważyć, że będzie taka współpraca, czyli nawet zdjęcia u Donalda Musztardy mówią nam o tym, co może nadchodzić do gry. Jest to trochę śmieszne, no ale rzeczywiście tak jest. Gadaliśmy sobie jeszcze co dopiero o turnieju, no nie? Gadaliśmy o turnieju, który będzie polegał na tym, że będziemy mogli zgarnąć skina, a ja wam powiem jeszcze coś lepszego. Mamy turniej dla PlayStation, także jeśli będziecie chcieli zagrać taki turniej, tutaj macie właśnie adnotację na temat tego turnieju. Taki turniej ma pojawić się w grze i będzie on rozgrywany od 20 do 28 maja, z tego co tutaj można zauważyć. I co ciekawe, sam ten turniej, nie wiem, ostatnio podawałem wam informację, że będzie właśnie taki turniej dla konsol i tam były informacje o tym, że to będzie rozgrywane 4 czerwca, czy tam 3, a teraz okazuje się, że są tutaj inne daty. Jestem ciekaw, co na to wpłynęło. W sumie możemy się domyślać, że może, nie wiem, sezon albo w naszym regionie po prostu on jest wcześniej, ten turniej, a w innym regionie jest później. Bo to chyba na Ameryce wtedy było, w sensie podawałem wam te dane. I słuchajcie, jako że dzisiaj jest wtorek, to okazuje się, że Klombo dzisiaj ma ostatnią szansę na powrót do gry. Dlaczego dzisiaj ma ostatnią? W sensie być może będzie dodany jakoś jeszcze w weekend, ale wydaje mi się, że dzisiaj to może być ostatnia szansa, ponieważ okazało się, że mamy jakąś zmianę plików w grze, które właśnie mówią nam coś o Klombo, więc tutaj no ludzie domyślają się tego, że rzeczywiście Klombo może powrócić. No, jestem ciekaw waszej opinii, czy Klombo powróci, jak myślicie. Także jak wiecie, no mieliśmy zadania z nimi związane, trzeba było po nich skakać, tych Klombo zostało dodanych więcej, więc wygląda na to rzeczywiście, że tak się może wydarzyć, że Klombo jeszcze dzisiaj powróci. Co jeszcze dzisiaj powinniśmy dostać, ponieważ dzisiaj będzie aktualizacja? No dzisiaj powinniśmy dostać bardzo ważną rzecz, czyli taki nowy dziki tydzień. No to nie są dzikie tygodnie, ale jest to coś podobnego właśnie do dzikiego tygodnia i na pewno się zastanawiacie, widzowie, co to jest. I okazuje się, że w tym tygodniu ma powrócić do gry Railgun, czyli to, co strzela przez ścianę, w sensie ten laser, oraz do gry ma powrócić jeszcze skaner. Skaner jest mega super. No nie wiem, czy wy też lubicie skaner. Ja mega lubię skaner, w sensie ten, że wyrzucacie kulkę i ta kulka po prostu oznacza wam przeciwników. No jest to po prostu coś świetnego i mam rzeczywiście nadzieję, że tak się stanie, że takie coś dostaniemy. Kolejne co, widzowie, dzisiaj będzie turniej streamerów. O godzinie 19 będziemy rozgrywać turniej streamerów. I ja będę grał z Lachu oraz Jacobem, tylko nie Jacobem od Fortnite'a, a Jacobem od Fify. Także takie trio dzisiaj zobaczycie. Życzcie nam powodzenia i o godzinie 19 będzie stream, więc ja was wszystkich zapraszam właśnie na tego streama. No i postaramy się po prostu wygrać ten turniej, no nie? Bez budowania, trójki bez budowania. I przejdźmy teraz do samego skanera. Słuchajcie, jak możecie zobaczyć, mamy skanerek i skaner jest dokładnie w tamtym miejscu. Nie wiem, czy widzicie, ale na daleko nawet to widać, w sensie jest jedna lampka zaświecona. Ona zapaliła się o pół do pierwszej w nocy około dnia poprzedniego, więc przelećmy tam i zobaczmy, co tam się dzieje. Także przejdziemy sobie teraz na urządzenie właśnie zagłady, w sensie na zderzacz przejdziemy. Ja cały czas mówię na to urządzenie zagłady przez Midasa, przez to, co mieliśmy kiedyś, i my już jesteśmy prawie na zderzaczu. I słuchajcie, jeśli chodzi o sam zderzacz, okazuje się, że na tym zderzaczu mieliśmy właśnie impuls w nocy i pierwsza lampka została załadowana. Tak jak tą lampkę możecie zobaczyć tutaj. Ta lampka została załadowana, czyli każdy impuls powinien ładować nam urządzenie zagłady. Gdy wszystkie impulsy zostaną w sensie załadowane, wszystkie tabliczki, to prawdopodobnie wtedy będzie event. Już dzisiaj powinien pojawić się licznik nad zderzaczem. Także nie dość, że nowe bronie, to licznik powinien się właśnie dzisiaj pojawić. No i ja czekam na to, że rzeczywiście będzie to strzelać coraz to coraz bardziej. Także jeśli chodzi o sam zderzacz, jest on powoli ładowany. W końcu pewnie zamieni się na fioletowo. Tak przynajmniej myślę. Okej, siema byku. Podleczmy się. Dobrze, bo mieli trochę matsów. No i co widzowie, za chwilę będzie nowy sezon. Jeszcze 10 dni. Ja przypominam, że ta seria trwa właśnie 10 dni, więc oglądajcie. No i zobaczymy się w nowym sezonie. To już za chwilę. Także no co widzowie, 10 dni do sezonu i jeszcze chwila mamy nowy sezon. Ja nie mogę się tego doczekać. Zapewne wy również. Okej, mamy sam środeczek. Ja w ogóle potki sobie gdzieś wyrzuciłem chyba. O! Dzięki. Też mi uratował życie. <laughs> Aha. Dobra, nawet nie wiedziałem, gdzie ten ziomek jest. No nic widzowie, zginąłem. Także to by było na tyle. Widzimy się jutro. Trzymajcie się, na razie. Piona.